We wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku została przyjęta zintegrowana koncepcja bezpieczeństwa Euro dwa tysiące dwanaście. Między innymi właśnie w tej kon-, tej koncepcji określiliśmy nasze motto, motto przeprowadzenia tej imprezy, jeżeli chodzi o obszar bezpieczeństwa: have fun, feel safe, czyli baw się dobrze, czuj bezpiecznie.
Jak to jest z tym stanem przygotowań do euro, bo chyba nawet już i rząd, i koalicja przyznaje, że nie wszystko się udało.
No, zaczekajmy na oceny po mistrzostwach. W tej chwili powinniśmy się wszyscy skupić na kibicowaniu naszej drużynie i, i tak, żeby organizacyjnie rzeczywiście wszystko poszło dobrze. Ja uważam, że na te warunki, które możli- były możliwe, wszystko zostało wykonane na maksimum możliwości i finansowych, i organizacyjnych naszego kraju.
Opóźnione terminy, nie powstają inwestycje drogowe, a rząd, Tusk, ministrowie siedzą zamknięci w gabinetach i kiedy przyjdzie do zdania sprawy, dlaczego tak długo, dlaczego nie ma dróg na Euro dwa tysiące dwanaście, odpowiadają, no bo był deszcz, albo była susza, albo też duże mrozy przeszkodziły w realizacji inwestycji drogowych.
Na szczęście ten stan polskich dróg z roku na rok jest coraz lepszy, no ale jeszcze są takie odcinki, które no, mogą wywoływać nasze, na, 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 tak, nasze jako kierowców niezadowolenie, ale myślę, że to również będzie się poprawiało. Oczywiście tu, gdzie są jeszcze remonty, tu, gdzie będzie większe natężenie dróg, trzeba liczyć się z tym, że to będzie dodatkowe obciążenie patroli policyjnych, które będą musiały organizować objazdy. No, taka naszą, nasza rola, ale my musimy pomóc kibicom, którzy będą przyjeżdżać do nas na Euro dwa tysiące dwanaście. Musimy pomóc Polakom przemieszczającym się z jednego miejsca do drugiego. Oczywiście wolelibyśmy, żeby wszystkie drogi już były gotowe, żeby były przejezdne, ale jeżeli tak nie będzie, to będziemy starać się robić wszystko, aby organizować tam, gdzie będzie taka potrzeba, objazdy możliwie jak najmniej uciążliwe dla kierowców.
Podwykonawcy, polskie firmy bankrutują ze względu na zaniechania, niewypłacalność tych większych firm. Rząd nic nie robi.
Ja rozmawiałem z tymi przedsiębiorcami, oni prosili nie tylko przedstawicieli rządu, oni słali e-maile, słali listy, ale też prosili przedstawicieli instytucji rządowych o pomoc. Mówiono, to nie jest nasz problem, to jest wasz problem. Przedsiębiorcy dostarczyli tam sprzęt, materiał, własną robociznę, zabudowali w nasypach, w wiaduktach autostradowych, w nawierzchniach wreszcie swoje środki finansowe. I ci ludzie po prostu są Bogu ducha winni bankrutami.
Jak to się stało, że Komisja Infrastruktury w ogóle tym problemem się zajęła?
W związku z tym, że staramy się wesprzeć tych, te przedsiębiorstwa drogowe, tych przedsiębiorców, na ich zresztą prośbę, Od już kilku miesięcy padła propozycja, należy napisać rezolucję, bo z rezolucji rząd się już musi wytłumaczyć. Wreszcie zrozumiano, że rząd nie może siedzieć zamknięty w swoich gabinetach. Wyjątkowo zgodnie Komisja Infrastruktury odniosła się do projektu rezolucji wzywającej rząd do podjęcia natychmiastowych działań, których celem będzie zabezpieczenie interesu tych firm, o których pani mówi. Projekt rezolucji, nieskromnie powiem, przygotowany przez posłów Prawa i Sprawiedliwości.
Co do ministra Nowaka i Donalda Tuska, przypomina mi się taki, taka piosenka Wojciecha Młynarskiego na temat e, Gierka. Po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy.
Przypomnę, na jednym ze spotkań jeden z przedsiębiorców powiedział Nowakowi wyraźnie: panie ministrze, pan jest oszukiwany, my jesteśmy oszukiwani, społeczeństwo jest oszukiwane, parlament jest oszukiwany. Wreszcie ten łańcuch oszustwa, oszukaństwa należy przerwać. Ten przedsiębiorca przywołał obrazek znany skądinąd telewidzom, kiedy minister Nowak wizytuje w grudniu budowę autostrady i tak to tumfacko pyta w dżinsach, w koszuli, uśmiechnięty pyta pracowników krzątających się po budowie, jak wam się pracuje. Oni zdezorientowani odpowiadają, no, no dobrze nam się pracuje. Okazało się, że to byli ludzie, których kazano przewieźć z innego odcinka budowy w miejsce, gdzie był przewidziany przyjazd pana Nowaka. Ubrano ich w czyste uniformy, kazano im się uśmiechać. No przecież to tak właśnie jak pani mówi, no jak, jak za Gierka, no tak przecież pamiętam opowieści, otwierano między innymi kolejne etapy budowy Huty Katowice.
Syn Edwarda Gierka mówił po tym, po tej wizycie gospodarskiej, że jego świętej pamięci tata robił owszem wizyty gospodarskie, natomiast że z nich było miejsce pracy i pieniądze dla polskich przedsiębiorców.
Odważna teza. Bardzo odważna. Nie umniejszając pewnych działań w poprzednim systemie, który był zaprzeczeniem czegokolwiek, jakikolwiek rozsądku i ekonomii i, i demokracji, yy, umniejszając rolę Edwarda Gierka, rzeczywiście na ten moment pewne rzeczy się działy i gospodarka, tylko że no wtedy był kompletnie inny język, inne zachowania. Wolę żyć i słuchać swojego premiera, yy, który rzeczywiście objeżdża i nie mówi sloganów czy jakichś yy, rzeczy, yy, które są niezrozumiałe dla Polaków. Po prostu no, każdy gospodarz swojego domu, a domem naszym jest Polska, objeżdża Obserwuje, ocenia. Porównywanie jednej i drugiej osoby no, po, po, pozwala się uśmiechnąć.
My musimy ten chocholi taniec przerwać.
Najgorzej niestety jest z infrastrukturą, za którą odpowiadał mój rząd, szczególnie za tę infrastrukturę drogową. Ale raz jeszcze chcę wyraźnie podkreślić, już teraz nie narzekajmy, teraz już przestańmy we własne gniazdo wiadomo co robić, skoncentrujmy się, pokażmy, że jesteśmy jedną polską rodziną, że chcemy gościć gości z zagranicy, chcemy ich dobrze ugościć i te wszystkie nasze mankamenty i braki, jestem o tym przekonany, nadrobimy polską gościnnością.
My musimy się bronić przed kompromitacją, bo wszystko to, co, do czego doprowadził Tusk w przeciągu pięciu lat, to jest jedna wielka mega kompromitacja w zakresie realizowania inwestycji drogowych. Ile temu człowiekowi potrzeba czasu, żeby zrealizować dwieście kilometrów drogi ekspresowej, jeżeli pięć lat to jest mało?
Może na Euro jest przygotowane dość dużo helikopterów, bo pan premier wizytował, budował autostrad helikopterem.
No, najwygodniej z helikoptera, no bo to tak e, i panorama szersza, i e, świadomość szybkiego powrotu e, jakby e, też sprzyja dobremu samopoczuciu.
Ale no, przy premierowi przypisuje się różne cechy nadprzyrodzone, skrzydeł jeszcze nie ma, a najlepiej drogi autostrady ogląda się z lotu ptaka. W związku z tym taki oblot był wskazany, żeby zobaczyć, gdzie rzeczywiście jest dobrze, gdzie szwankuje i tak dalej. Można to wszystko zobaczyć naprawdę w, nie wiem, w godzina, dwie takiego oblatywania i, i, i już.
A nie za późno trochę, przepraszam, że w słowo wchodzę.
No ale to przecież premier ma swoich ministrów, o, każdy minister odpowiada za swój, swój resort, buduje. No jak opozycja chce, to może powiedzieć, że podejrzewam, że gdyby poleciał rok temu, to też by mógł, że albo za wcześnie, albo za późno.
Mnie e, oczywiście oprócz takiej euforii, że to jest sportowe wydarzenie, y, euro, oczywiście ja jako polityk muszę patrzeć na to realnie, czyli co będzie po euro, co jest teraz i jakby patrzeć na stan wykonalności. Mnie taki P R, blicht i zaskakiwanie nas takimi, można powiedzieć czasami ochłapami, tu dwa kilometry, tam dwadzieścia kilometrów, tu coś przejedziemy, nie przejedziemy, nie satysfakcjonują. Ja wiem, że kibic jest w stanie przeżyć wszystko, ale spe-, patrząc perspektywicznie na to, jak będzie funkcjonowała autostrada, droga szybkiego ruchu, czy stadion, czy inne obiekty po euro, no to już my jako politycy powinniśmy mieć w tym scenariuszu zapisane, a nie myśleć, że jakoś to będzie, aby do euro. I to jest bardzo jakby niebezpieczne myślenie.
Jak obejrzałam tą mapę, Drogową, to jest szansa, że od wschodu i od południa w ogóle kibice nie przyjadą, bo, bo dróg dojazdowych do miast gospodarzy euro właściwie nie ma z tych kierunków.
Połączenia drogowe między miastami organizatorami na dzisiaj nie są gotowe. Egzaminu Donald Tusk nie zdał.
Trudno, wiemy już, że nie uda się niestety przejechać w miarę swobodnie naszymi autostradami i to na pewno jest mankamentem w stosunku do tych obietnic, pierwszych zamiarów i tych planów, które sobie nakreśliliśmy, ale mówię, ja już w tej chwili też nie narzekam, nie krytykuję, chociaż nie mogę tego przeboleć, że A dwa nie jest dokończone i rzeczywiście w pewnym momencie, ja to zawsze obrazowo mówiłem, ci, co z zachodu pojadą, wjadą w pole zastrykowe. No, będą musieli jechać objazdami. Ale raz jeszcze podkreślam, wierzę w to, że to tempo prac, być może w tej chwili szaleńcze, być może po euro trochę zwolnione, ale będzie na tyle szybkie, żeby te wszystkie plany zakończyć w przyszłym roku. No, dobre i to.
To nie może być tak, że rząd gra sobie w piłkę, zapomina o problemach ludzkich, zapomina o wielkich problemach infra- infrastrukturalnych, a my do tego, nad tym przechodzimy do porządku dziennego. Deklarowaliśmy powielokroć, będziemy potrząsać tym rządem, będziemy potrząsać z każdym z, każdym z ministrów z osobna i wytrzęsiemy z niego minimum dobrej woli.
Myślę, że pod względem tych możliwości, jakich Polska dysponuje swoim potencjałem, te mistrzostwa będą udane dla naszego kraju. Byle nam tylko starczyło kultury kibicowania, woli kibicowania, radości, uśmiechu z tego święta sportowego.
I to jest powód, dla którego stale o tym mówimy. My wypełniamy święty obowiązek opozycji. My nie katujemy Donalda Tuska. Natomiast jeżeli on i jego towarzystwo polityczne zarządza tym państwem, to nie może demontować tego państwa, to nie może go zwijać.
Jeżeli mówimy o euro, to musimy też pamiętać, że jednak środki z Unii Europejskiej, które dotyczą budowy, rozbudowy i zaangażowania w naszą infrastrukturę i w cokolwiek w Polsce, to jednak Grażyna Gęsicka, świętej pamięci, która była specjalistą od tego typu polityki. To jest jej dziecko i to jej należy dziękować za środki. Jak rząd to wykorzystuje, to widzimy.
Mam dobre zdanie o świętej pamięci pani minister Grażynie Gęsickiej i nie umniejszam także jej, jej roli. Ona się na pewno przyczyniła w dalszym stopniu do tego, że te pieniądze były pozyskane. Problem polega, że w ekonomii i w życiu nic się nie dzieje od tego, jak się coś zmienia, że zmienia się raptem premier, rząd i raptem się okazuje, że jak coś się nie uda, to ten rząd wszystko źle zrobił, albo jak jest dobrze, to jest zasługa tych poprzedników. Nie, ekonomia jest pewnym ciągłym procesem. Ja uważam, że w tym momencie nawet jak Grażyna Gęsicka przyczyniła się, cześć i chwała, Ale te pieniądze przez panią minister Bieńkowską zostały świetnie wykorzystane.
Platforma Obywatelska obejmuje władzę na przełomie dwa tysiące siódmego, na przełomie dwa tysiące ósmego, kiedy nikt nie wieszczy kryzysu, kiedy o kryzysie w ogóle się nie mówi, ma dobry czas dwa tysiące ósmego roku, no, ma wszystko w ręce, tak? To, to wszystko, co mo-, można by sobie wymarzyć.
Znaczy, moim zdaniem, i to nie są nasze dane, tylko dane z, spoza naszego kraju, które mówią, że Polska wydaje pieniądze jako jeden z naj, najlepiej wydających krajów. A y, drogi były budowane też z Krajowego Funduszu Drogowego, tak? Także to różnie się odbywało. W związku z tym, y, y, dziękując wszystkim tym, którzy byli przed, y, za pomoc, uważamy, że dobrze y, tą pomoc, którą nam kiedyś oferowali czy, czy zrobili, y, wykorzystaliśmy.
Ale niestety no, nieudacznicy dopuszczają się grzechu zaniechania i to nie jest grzech, z którego można się wyspowiadać. To jest grzech zaniechania, który doprowadza do tego, że nie wykorzystujemy tego momentu na takie odbicie cywilizacyjne, jeżeli chodzi o rozbudowę naszego kraju.
Wszyscy się gdzieś przyczyniliśmy w mniejszym lub większym stopniu do tego, że dzisiaj za kilkanaście dni będziemy mogli oglądać wielkie widowisko sportowe i tym wszystkim trzeba serdecznie podziękować, nie obrażać się na nikogo. Opozycja powinna pogratulować, że, że, że mimo wszystko nam się udało, mimo przeciwności losu, otoczenia i tak dalej, a my mogę powiedzieć dziękuję za te dobre rzeczy, które, które zrobili, a, a, a za to, że z kolei minister Polaczek niewiele zrobił, jeżeli chodzi o kwestię już wydawania tych pieniędzy i wybudowania, raczej się więcej sądził, w sądzie przebywał niż, niż na polu.
Ale, ale to były, to były dwa lata, przypominam, niecałe, prawda?
Okej, no ale jak więcej się przy, zaskarżało różnego rodzaju decyzje mhm. i bywało w sądzie i trudno się było dogadać z koncesjonariuszami, z wykonawcami i tak dalej. No, no, takie, takie zielone pole było i myślę, że na tym zielonym polu sobie nieźle poradziliśmy.
Ja już bym tutaj nie rozpatrywał tego, czy to poprzednicy nasi, czy my, czy my. Ważne jest to, że to euro jednak odbędzie się. Mam nadzieję, że w miarę bezpiecznie, bo to jest też ważne.
My mamy bardzo wiele zadań, które trzeba będzie zrealizować w trakcie Euro dwa tysiące dwanaście, bo są to pilotaże, są to zabezpieczenia stref kibica, są to zabezpieczenia stadionów i w wielu miastach jeszcze no, może dojść nam właśnie kwestia organizacji, organizacji objazdów. Jeżeli będzie taka potrzeba, będziemy to robić.
Pani jest odpowiedzialna również za bezpieczeństwo.
Mhm.
Ograniczone w Polsce siły policji będą również pewnie zajmować się Organizowaniem objazdów, rozładowywaniem korków. Na ile to się da połączyć i na ile te siły w związku z tym, które zajmują się bezpośrednio już kibicami, będą ograniczone?
Czy poprosiłabym o e, dokładne pytania i do pana ministra transportu, i do pana ministra e, spraw wewnętrznych, bo oni bezpośrednio ze sobą e, te, te plany koordynują i opracowują. Ale powtórzę po raz kolejny, bo wiele razy o tym mówiłam. My byliśmy przygotowani na różne warianty rozwoju sytuacji, jeśli chodzi o inwestycje.
Po prostu rządzić mądrze i rządzić, a nie zawiadywać i, i P R-owo nas karmić obrazem, który nijak nie przystaje do rzeczywistości.
Rozliczmy się z tego wszystkiego już po, kiedy gości obcych już u nas nie będzie.
Myślę, że komisja sejmowa nadzwyczajna, o którą postulujemy, powstanie i zbada przyczyny takiego stanu rzeczy, bo to nie są żarty. To, to nie jest tak, że my się cieszymy, bo czegoś się nie udało Tuskowi. Tuska za chwilę nie będzie, natomiast nie udało się nam, Polakom.